Tylko radzę wam, jak będziecie ich kupować te szybkie, niech se ulepszycie ten silnik i gąsienicę. Bo inaczej wam się zepsują z tej szybkości. Jak widzicie, już osiągłem raz sześćdziesiąt na godzinę. O, mam mniejsze lagi, fajnie. Nie wiem, wolicie, żebym nagrywał gry z... Znaczy filmiki z Minecrafta, ale... To w Minecrafta, tego to ja nie wiem. Ja tam czasami gram. Jak mogę. Wow! Ale szybkość! Zmniejszyć. Już mogę szybko. Patrzcie na prawym dolnym rogu, gdzie jestem. I no, jak daleko. Tam jest baza. Są różne mapy, na przykład zobaczcie sobie na innym, bo ja nie rozumiem, że... Tu na przykład jedna mapka taka, te co one mają flagę, to jest jedna taka biała, że my drużynie je-, jedziemy na nią przejąć, albo oni, ale teraz my albo zniszczymy ich wszystkie czołgi, albo prze-, przejmiemy ich flagę. A czasami jest oni mają flagę i my mamy flagę, no. Wow! Je, jeden cios! Wow! Co to było? K W jeden S, widzicie, zniknął. Wow! To było coś. Dlatego chcę... Aha, z K W dwa, K W... nie, T sto pięćdziesiąt, o, zaraz wam pokażę. Tutaj, tutaj jest K W dwa, K W jeden S i T sto pięćdziesiąt. K W jeden S jest silniejszy od T sto pięćdziesiąt i od K W dwa. Tego ja go chcę, tak więc widzicie, ile kosztuje. O. Dobra. Teraz wam pokażę, jaki ten czołg jest wolny. Mój kolega miał, no jak to się mówi, no, aha, on miał K W dwa, dostał go za darmo. Bo w starej wersji tego było tak, że on kupił modułę, a w tej nowej wersji ta moduła nie była dostępna i dlatego on dostał, no, czołga za darmo. O, jestem drugi, fajny. Znaczy w sumie to pierwszy, bo... I jest taki za złoto taki czołg, co on ma drugi tier, a jest nad trzecimi tierami. Właśnie. Głupie, znaczy fajne nawet.
Da się rozwalić ten budynek? Nie da się. O, drzwi otwarte. Stacja dwa nie działa. Rozwaliłem drzwi. O, widzicie? Można niszczyć na przykład piony. O, zależy jakie. No. Po T dwadzieścia osiem. O, co tu jest? T dwadzieścia osiem. Jak po nim jest właśnie K W jeden. A od silniejszy od T dwadzieścia, ten też czwarty tier, jest mm, jest no M trzy Stewart, nie, Lee, czy jak to się tam czyta. Później pod M trzy Lee jest T jeden H T, a K W jeden jest silniejszy od T jeden H T. A tak to dziwne, znaczy fajne. Sam nie wiem, piszcie w komentarzach. Dajcie łapki w górę, błagam. To mój pierwszy filmik. Cześć!
Trafili nas w gąsienicę.
Który?
Mam go na celowniku.
No zadymiłem, fuck! Ładuj się, ładuj się, ładuj się!
W dziesiątkę!
Dziesiątka. A idzie.
Podobało się, mam więcej!
Kurde, K W jeden. Idź, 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 idź.
W dziesiątkę! Straciłem cel.
To fajne. Uciekać! Sorry, bo ja nie chcę zginąć. Czy ja chcę dłużej zostać w tej bitwie, bo wtedy więcej doświadczenia dostanę. To jak widzicie, to jest jeden z czołgów, niszczycielów czołgów, co umie obracać kopułę, a tak normalnie niszczyciele czołgów nie umieją obracać, tak jak ja. O. Tylko chyba dwa są. Czyli to piąty tier, chyba trzeci, czy jakiś ten. Ja bym wam jechał na tego Hacera, czy jak to się tam też czyta. On jest bardzo silny. Na początku jak się wjechałem, zniszczyłem od razu już trzech.
Gdzie mi jechał celownika? A jest na mapce. Nie. O, jest na mapce. Czasami jest tak, że nie widzimy go, ale on jest na mapce. Dobra, jedziemy dalej. Wiecie, mam lagi, bo gram na laptopie, a nie na kompie. Bo komp mi się przypalił. Pierw się przypalił mi ten zasilacz, a później walnął piorun, no i wiecie. Wszystko się przypaliło, ale na szczęście da się uratować dysk pamięci. Wow.
Dorwaliśmy go.
Dobra. Mm, wol... Ła.
Mechanizm obrotu wieży zniszczony.
Widzicie, nie mogę obracać wieży, mam na czerwono. Za chwilę oni mi to naprawią. Ale mogę strzelać. Muszę, muszę się do niego tak obrócić, żeby... Ła! Kurde!
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Wow!
Zawieszenie zniszczone. Utknęliśmy.
O, widzicie, naprawiono, tylko że wolno się ich obraca.
Wieża naprawiona, choć ledwo się obraca.
Kurde, gąsienica mi spadła, widzicie? O!
Gąsienica naprawiona. Jasne.
Tak, niszczą mnie tu.
Kierowca oberwał! Nie możemy jechać!
Mówię, sorry, o.
Oberwaliśmy z wozu!
O, tak jak, o, to jest ten ciąg to jest ten T czterdzieści dziewięć. O, widzicie? Przeżyłem całą bitwę. No, jakby nie. To przeżyłem i tu piszę kredyt. Dostałem tyle. Naprawa czołgu i doświadczenia. Gdy przeżyjesz bitwę i tam kilka zniszczysz, to dostajesz na przykład razy dwa doświadczenia. Aj, to pech. Dobra, to może już koniec tego odcinka. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. To nara.